Cześć, mam na imię Tomasz i w tym filmie porozmawiamy na temat tego, czy warto kupić atlas treningowy do domu, czyli urządzenie wielofunkcyjne, na którym możecie wykonywać wiele różnych ćwiczeń, ale zajmujące trochę miejsca. W tym filmie poznacie od każdej strony zalety i wady posiadania takiego sprzętu, więc lepiej wysłuchaj tego filmu, zanim kupisz lub nie kupisz ten sprzęt. Zapraszam do zobaczenia. No dobra, atlas treningowy to, jak sami wiecie, jest to duże urządzenie, na którym praktycznie znajduje się mnóstwo różnych sprzętów i możliwości ćwiczeń. Na tym sprzęcie możecie aktywować różne swoje mięśnie i różne partie mięśniowe możecie trenować. Atlas do ćwiczeń treningowy to jest nic innego jak po prostu w sobie sparowanych wiele różnych urządzeń w jednym urządzeniu. All in one. Ale nie wyrywaj się tak szybko, że to jest wręcz takie super urządzenie, bo obejrzyj ten film od początku do końca bez jego przewijania, żeby nie wyciągnąć jakichś błędnych wniosków. Największą zaletą atlasów treningowych jest mianowicie to, że jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, multi urządzenie posiadające w sobie multi <laughs> różnych możliwości ćwiczeń, czyli po prostu siadacie na tym urządzeniu i możecie sobie wyciskać, nagle sobie ściągać różne partie mięśni, możecie trenować, trenować bez większej ilości różnych urządzeń, bo to jest skondensowane w tym jednym. Podzielmy ten film na dwie części, mianowicie na zalety posiadania atlasu, wady posiadania atlasu oraz podsumowanie końcowe. Zalety posiadania atlasu. Jedną z największych z nich jest mianowicie to, że można na nim ćwiczyć praktycznie wszystkie większe partie mięśniowe. Druga zaleta to jest bez wątpienia to, że duża różnorodność możliwości ćwiczeń sprawia to, że Wam się to tak szybko nie znudzi, czyli możecie sobie korzystać z każdego stanowiska i to wykonywać na nim nie tylko jedno inne ćwiczenie niż na każdym innym stanowisku, ale dodatkowo na każdym stanowisku możecie wykonywać nawet do kilkunastu różnych ćwiczeń. To zależy, jak się usądzicie, w jaki sposób będziecie wykonywali ćwiczenie lub jakie macie końcówki założone do danych ciągów. Kolejna zaleta to bardzo łatwa regulacja, czyli za sprawą regulacji stosu, ewentualnie nakładanych talerzów takich jak do hantli czy sztangi, możecie sobie regulować, w zależności oczywiście od atlasu, jaki tam jest w nim system obciążników, możecie sobie w prosty sposób regulować, ile będziecie w danym czasie wyciskali, czy z jaką siłą będziecie ćwiczyć. Atlasy też mają taką zaletę, że siadasz, ćwiczysz. Inną zaletą, jeżeli ktoś chce rozwinąć sobie domową siłownię, no to wyobraźcie sobie, że zamiast atlasu nabywacie różne urządzenia, które tak naprawdę są skondensowane w jednym atlasie. By Wam zajęło to mnóstwo powierzchni i w atlas zajmie dużo jej mniej. Tak samo cenowo atlas będzie kosztował dużo mniej niż każde urządzenie z osobna, które on sobą reprezentuje, gdybyście kupywali osobno. I tyle na temat zalet. Teraz przejdźmy, jakie są tego wady. A mianowicie ilość zajmowanej powierzchni w atlasie jest bardzo duża. Musicie się z tym liczyć, że jeżeli sobie chcecie kupić atlas i czytacie, jaką on ma bryłę, czyli opis producenta, jaką ma długość, szerokość i wysokość, to tak nie liczy się powierzchni zajmowanej przez atlas. I na tym większość ludzi robi błąd, bo myśli sobie, że skoro ta bryła ma takie wymiary, metrówką sobie mierzy w danym pomieszczeniu, czy jej się zmieści, To robi błąd. A błąd polega na tym, że atlas potrzebuje jeszcze z każdej strony od bryły tego urządzenia kilkadziesiąt dodatkowych centymetrów. Po bokach powinien mieć jeszcze co najmniej po trzydzieści centymetrów z każdego boku, z tyłu tak samo, w zależności jak jest regulowane obciążenie, tyle musi mieć wolnej przestrzeni. Tak samo przed atlasem do jego ćwiczeń, przecież na przykład do korzystania z ala wiosełek też będziecie potrzebowali o dużo więcej przestrzeni niż zakłada jego sama bryła, nawet dwa metry więcej. Więc wielkość bryły atlasu tak naprawdę musicie sobie po bokach, do przodu i do tyłu wziąć prawie że dwukrotnie policzyć. No i przez to właśnie, że on tyle miejsca zajmuje, to od razu Wam powiem, że wiele osób, które kupuje atlasy do domu, wcześniej czy później kończą one w garażach zagracone, nieużywane, albo w zupełnie innych jakichś tam piwnicach, albo rozmontowane i nieużywane przez właśnie ilość zajmowanego miejsca. Druga bardzo ważna rzecz, którą praktycznie nikt nie bierze pod uwagę, to jest zapał do ćwiczeń. Tutaj oczywiście, jak powiem Wam szczerze, tak jak mówiłem Wam, ja miałem cztery atlasy, więc to wygląda w ten sposób. Jak macie nową zabawkę, to z niej korzystacie na początku fajnie, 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 ale im dłużej ona u Was leży, to już coraz rzadziej zaczynacie z niej korzystać i ona praktycznie stanowi już mebel do zbierania kurzu niż do jakiegoś sensownego korzystania. Od razu mogę Wam zagwarantować, że w większości przypadków po miesiącu czasu od jego zakupienia coraz więcej ludzi już coraz rzadziej z nich korzysta. Oczywiście to taki częściowo fajny design, fajna taki, fajny taki mebel, czyli jak macie jakiś duży salon czy duże pomieszczenie na taki atlas, przyjdą goście, to wiecie, to nie jest takie normalne, że jest u wszystkich coś takiego, więc oni sobie zainteresowani są, trochę tu popompują, trochę tam potrykają, ty czujesz się dowartościowany, bo masz coś, czego większość ludzi nie ma, a potem zbiera on kurz, sobie stoi i tak naprawdę do niczego nie służy. Ten zapał do ćwiczeń to naprawdę jest jedna z największych problemów, bo część ludzi myśli, że zacznie na nim trenować, bo o, taka duża różnorodność ćwiczeń, będę mógł to trenować, tamto, super sylwetkę zrobię, zrzucę kilogram. Powiem Wam, nie kupuj żadnego urządzenia, najpierw zrób sobie takie codzienne treningi, na przykład zrób sobie plan treningowy na co dzień, jakieś tam, wiecie, pajacyki, biegi w miejscu, pompki, brzuszki i tak dalej. I zobacz, czy będziesz wykonywał codziennie te ćwiczenia. Jeżeli znudzą Ci się te ćwiczenia po siedmiu dniach, po ośmiu, to tak samo znudzi Ci się szybko ten atlas. To Ci mogę zagwarantować. I teraz najważniejsza rzecz, o której większość osób Wam nie powie. Wszystkie praktycznie ćwiczenia, które możecie wykonywać na atlasie, możecie wykonywać z użyciem samej hantli. Tutaj po całości zgodzę się z opinią, którą napisał jeden z widzów, Hard Pagan Andzik, a mianowicie opinią, która wyświetla się niżej, że to, co macie w atlasie, możecie wszystkie te same ćwiczenia wykonywać za sprawą ławeczki i dwóch hantelek. Dosłownie wszystkie ćwiczenia, jakie robicie na atlasie, zrobicie zwykłymi hantlami, ławką, która jest dużo tańsza i zajmuje o niebo w mniej miejsca. Szok, niedowierzanie, miliony pytań, ale jak? A no tak, to wyobraźcie sobie, jakie ćwiczenia robicie na atlasie, Rozpiętki, stacja motylkowa, czyli typowe rozpiętki e, przykładowo na ławce, czy wyciskanie, to tak samo możecie się położyć i te sztangi sobie nad sobą położyć, <laughs> nad sobą podnosić, czy bicepsy, to jest wszystko to samo, co możecie wykonywać za sprawą zwykłych hantli. Tylko że hantle są tańsze, zajmują mniej miejsca, nie są takie, wiecie, że ktoś przychodzi i od razu wow, nie? No, zwykłe hantle, ale możecie robić nimi to samo. Najważniejszy jeden z punktów, mianowicie ergonomia. Pamiętajcie, atlasy treningowe nie są tworzone w sposób ergonomiczny. Chodzi tutaj o to, że ergonomia to jest po prostu dopasowanie do antropometrycznych czynników danego ciała, czyli dla każdego człowieka inaczej wygląda ergonomia danego urządzenia. O ile hantle ergonomia polega na tym, że bierzecie w łapę i w łapie Wam leży, to na atlasie wymusza Wam pewne, powiedzmy sobie, pozycje podczas ćwiczeń i tym samym ludzie, którzy ćwiczą na atlasach, mogą sobie łatwo zrobić krzywdę. Atlas niestety wymusza pewne nieprawidłowe postawy ciała podczas ćwiczeń. Jak zrobicie sobie użytkowanie z wyciągu dolnego, to zobaczycie, że kark sobie ściągacie i zupełnie inaczej napięcie mięśniowe wykonujecie. Czy wykonujecie wiele innych ćwiczeń, to też możecie sobie łatwo uszkodzić własny układ mięśniowo-szkieletowy, a szczególnie niebezpieczne by było, gdybyście sobie uszkodzili krążek kręgosłupa któryś. A naprawdę korzystanie z atlasu, który ergonomicznie siłą rzeczy nie będzie do Was idealnie dopasowany, sprawia to, że będziecie robili różną postawę ciała, tu zgarbieni, tu ciągnęli i tym samym będziecie sobie mogli łatwo zaszkodzić na przyszłość, na własny układ kostno-szkieletowy. Niestety tak jest i ten większość osób Wam o tym nie powie, ale atlasy będą wymuszały na Was częściowo nieprawidłowe postawy podczas ćwiczeń. Nawet nie wymuszały, tylko powiedzmy same ciało tak zacznie się w nich układać. O ile macie wiedzę na temat ćwiczeń, to byście pamiętali, że musicie być wyprostowani, jakich błędów nie robić. Ale to na siłowni, gdy macie jakiegoś trenera, on Wam powie co i jak. Jak będziecie sobie ćwiczyli w domu, nawet jak macie taką wiedzę, to i tak siłą rzeczy przy zapomnieniu, zamyśleniu się będziecie znowu robili w sposób nieprawidłowy i łatwo nabyć sobie kontuzję. Na atlasach jedne, atlasy to są jedne z największych kontuzyjnych urządzeń, jakie są, dlatego że ta nieprawidłowa forma wykonywania ćwiczeń na nich jest jakby taka trochę, jak mówiłem, wymuszana i tym samym łatwo łapane są kontuzje. Kontuzje, o których nawet duża część osób podczas ćwiczeń nie wie, że się już wydarzyły. Zanim kupisz atlas treningowy, powiem Ci zdroworozsądkowo, przemyśl to trzy razy, obejrzyj sobie ten film nawet trzy razy z rzędu i przemyśl każdy punkt, o którym mówiłem, zrób sobie analizę SWOT, czyli czy na pewno Ci się to opłaci, czy na pewno warto w to inwestować. No i drugą prawdę też muszę Wam powiedzieć, mianowicie ja jestem człowiekiem z założenia takim, że jeżeli coś mi się podoba, to to kupuję. No i przez to właśnie miałem tak dużo różnych sprzętów i mam duże rozeznanie w różnych sprzętach, bo coś mi się podoba, kupuję, ale nie tak, że szastam kasą, tylko kupuję, patrzę, no niekoniecznie mi już leży, a zawsze dbam o te sprzęty, więc możecie sobie kupić takie urządzenie. Jak Wam się nie sprawdzi, jak nie będziecie z niego korzystać, możecie je sprzedać. Zawsze jak będziecie dbali i będzie one wyglądały jak nowe, to będziecie mogli je sprzedać z niewielką stratą, więc dużo nie stracicie, a doświadczenia życiowego nowego jakiegoś też nabierzecie. Z mojej strony to tyle. Jak ktoś by mógł więcej coś dodać do tego filmu lub macie jakieś pytania, to śmiało je zadawajcie. Mam nadzieję, że docenicie moje filmy i polubicie ten kanał i też dacie może subskrypcję i polubienie. Fajnie też jakbyście pisali do mnie komentarze, nie tylko z pytaniami oczywiście, ale w ogóle jakiekolwiek komentarze, bo wiedzcie, że to mnie motywuje, przecież ja je czytam. A jak nie ma feedbacku, no to ja nie wiem, nagrywać, nie nagrywać. No i jak macie kumpli czy kogoś, kto myśli o kupnie atlasu, no to lepiej mu prześlijcie ten film, żeby on się sto razy zastanowił, niż ładował kasę na marno. No chyba że z takim podejściem jak ja, czyli podoba mi się, kupuję, a potem jak już nie trzeba i się znudziło, to spychać można to dalej. Inni też sobie w ten sposób to wypróbują. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam do następnych filmów, a przecież jest ich już parę setek, wszystkie wartościowe. Dzięki za obejrzenie, do następnych, cześć!